Marcin Antonowicz, student, dziewiętnastego października osiemdziesiątego piątego zatrzymany przez patrol ZOMO, doznał w samochodzie milicyjnym śmiertelnych urazów głowy. Zmarł drugiego listopada osiemdziesiątego piątego roku. Dariusz Kasprowski zmarł dziewiątego grudnia osiemdziesiątego piątego roku. Według oficjalnej wersji powiesił się w zakładzie karnym w Koronowie. Na zwłokach stwierdzono liczne urazy szyi, ramion i pleców. Zdzisław bądź Stanisław Bulko. Zwolnieni przez niego z pracy za pijaństwo i kradzieże, trzej ormowcy grozili mu zemstą. Znaleziono go w rowie pod Zamościem z ciężkimi obrażeniami. Zmarł siedemnastego grudnia osiemdziesiątego piątego roku. Zbigniew Szkarłat, działacz N S Z Z Solidarność, więzień polityczny, znaleziony na ulicy drugiego lutego osiemdziesiątego szóstego roku. Ciężko pobity. Stwierdzono pęknięcie czaszki i uszkodzenie mózgu. Zmarł dziewiątego lutego osiemdziesiątego szóstego roku. Marian Bednarek zmarł dwudziestego siódmego grudnia osiemdziesiątego szóstego roku po pobiciu na komisariacie M O. Zbigniew Wołoszyn dziewiątego stycznia osiemdziesiątego siódmego roku znaleziono jego zwłoki przed dziesięciopiętrowym budynkiem naprzeciwko miejsca pracy. Grzegorz Luks, zbity i skopany przez patrol M O w nocy z dwudziestego dziewiątego na trzydziestego sierpnia w roku osiemdziesiątym szóstym. Zmarł czternastego stycznia osiemdziesiątego siódmego w wyniku powikłań po pourazowej torbieli trzustki, po niedostatecznej pomocy lekarskiej. Wacław Kalinowski dwudziestego drugiego marca osiemdziesiątego siódmego został pobity w samochodzie milicyjnym. Zmarł dwudziestego siódmego marca. Jan Strzelecki, socjolog, trzydziestego czerwca osiemdziesiątego ósmego roku znaleziony nad Wisłą, ciężko pobity. Zmarł jedenastego lipca osiemdziesiątego ósmego roku. Marian Klupczyński, uczeń Zespołu Szkół Zawodowych imienia Stanisława Chudoby w Śremie. Zatrzymany nietrzeźwy przez mi-, zatrzymany nietrzeźwy przez milicję, miał powiesić się na własnych sznurowadłach, pozostawiając list pożegnalny.
Stefan Niedzielak, proboszcz parafii świętego Karola Boromeusza w Warszawie, zamordowany dwudziestego stycznia osiemdziesiątego dziewiątego roku na plebanii ciosem karate. Sekcja potwierdziła rozerwanie wiązadeł kręgu szyjnego jako przyczynę śmierci. Stanisław Suchowolec, proboszcz parii, parafii Najświętszego, proboszcz parafii Najświętszej Marii Panny na Dojlidach, zamordowany trzydziestego stycznia osiemdziesiątego dziewiątego roku. Według prokuratury śmierć nastąpiła w wyniku zatrucia tlenkiem metali spowodowanego pożarem w pokoju powstałym z zapalenia się grzejnika. Sylwester Zych, wikariusz parafii świętego Jakuba, więzień polityczny, zamordowany jedenastego lipca osiemdziesiątego dziewiątego roku. Ciało znaleziono na dworcu P K S. Mieczysław Radomski, ślusarz, zmarł trzeciego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku w czasie zajść ulicznych w Warszawie. Cześć ich pamięci.
Cześć ich pamięci.